Dzień dobry moi drodzy, witam w niedzielne popołudnie bądź wczesny wieczór, jak kto woli. Dzisiejszy komentarz będzie komentarzem zbiorczym, a to ze względu na to, że w obydwu sprawach nie ma zbyt wielu materiałów, na których można pracować. Obydwie sprawy są na prośbę z komentarzy. No, oczywiście postaram się usatysfakcjonować, aczkolwiek, tak jak mówię, <clears throat> zwłaszcza w tej drugiej sprawie, no to już praktycznie w ogóle nie ma informacji, pewnie dlatego, że sprawa jest bardzo świeża, ale zaczniemy może od tej, która cofa nas do lat dziewięćdziesiątych bądź przełomu lat dziewięćdziesiątych a dwutysięcznych, do Zabrza na Dolny Śląsk, ponieważ tam właśnie w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zaginęła Sylwia Iszczyłowicz, dziewczynka dziewięcioletnia, która zaginęła na odcinku w zasadzie stupięćdziesięciometrowym. I dziewczynka mieszkała w familioku wraz ze swoją mamą i rodzeństwem. Rodzice się rozeszli, ich stosunki po rozejściu nadal pozostawały niezbyt miłe, ale mimo to kobieta bardzo starała się, aby w domu wszystko było w porządku, żeby dzieci były zadbane, zaopiekowane i tak też było zresztą. Sylwia była opisywana jako grzeczna i rezolutna dziewczynka. Wyniki w nauce osiągała zadowalające, uczęszczała do szkoły podstawowej numer trzydzieści siedem, już nieistniejącej zresztą. Każdy dzień Sylwii w zasadzie wyglądał bardzo podobnie. To znaczy dziewczynka szła do szkoły, po powrocie był wspólny posiłek. Po posiłku dziewczynka bawiła się ze swoim rodzeństwem, odrabiała lekcje i tak w zasadzie każdego dnia. Poza tym uczęszczała regularnie na zajęcia oazowe do pobliskiej parafii, która oddalona była od jej domu o dwieście sześćdziesiąt metrów mniej więcej. Te zajęcia odbywały się w salkach, które znajdowały się po przeciwnej stronie ulicy od kościoła patrząc. No i nadszedł dwudziestego szóstego listopada dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, przed godziną siedemnastą, w piątek dziewczynka zaczęła się ubierać, ponieważ wybierała się właśnie na takie spotkanie oazowe. I udała się i widziana była przez parę osób, że zmierzała w kierunku kościoła.
Pech chciał, że tego dnia zajęcia nie odbywały się w tej salce co zwykle, tylko przeniesiono je do innej ze względu na trwający remont. Dziewczynka najprawdopodobniej miała problemy ze zlokalizowaniem, gdzie odbywają się te, te, te zajęcia, to spotkanie. Na pewno weszła na chwilę do kościoła, ale na mszy nie została, za chwilę z niego wyszła. Być może szukała tam swojej grupy oazowej, nie znalazłszy jej, po prostu zdecydowała się powrócić do domu. Na pewno zmierzała w jego kierunku, ponieważ widziała ją pani bibliotekarka w witrynie swojej biblioteki i mniej więcej dziewczynce wówczas pozostało około stu pięćdziesięciu metrów do przejścia i coś się na tym odcinku zadziać musiało, ponieważ dziewczynka do domu już nie dotarła. Po godzinie dziewiętnastej mama Sylwii, nieco już zaniepokojona, ponieważ dziewczynka należała do bardzo obowiązkowych i bardzo przestrzegających pewnych zasad osób, kiedy się nie zjawiła w domu, no to mama odwiedziła wszystkie koleżanki Sylwii mieszkające w pobliżu. Niestety nie uzyskała żadnych informacji, ponieważ po prostu żadna z koleżanek ani nie widziała się z dziewczynką, ani też nie miała pojęcia, gdzie ta, gdzie ta może się znajdować. W związku z czym kobieta po dwudziestej trzeciej udała się na komendę policji w Zabrzu i zgłosiła fakt niepowrócenia córki do domu. Policja niezwłocznie podjęła procedury i podjęła czynności, zaangażowała wszystkich zabrzańskich policjantów no, do poszukiwań. Przeszukano wszystkie dworce, zajezdnie autobusowe, przeszukano pustostany, przeszukano meliny, legitymowano i, i rozpytywano ludzi na ulicach, zatrzymywano poruszające się samochody, rozpytywano. Niestety te wszystkie czynności nie przyniosły żadnych rezultatów, w związku z czym policja ogłosiła, ogłosiła, roz, jakby rozszerzyła poszukiwania na cały Dolny Śląsk. Następnie kontynuowała przeszukania wyrobisk górniczych, przeszukania parków, też rozpytywano w szpitalach, izbach dziecka, noclegowniach nawet. No po prostu wszędzie, gdzie się tylko dało, próbowano się czegoś dowiedzieć, ale absolutnie nic, nie było żadnego punktu zaczepienia w ogóle. Na, naturalnie przyjęto parę hipotez, czego żadnej w zasadzie nie udało się bądź potwierdzić, bądź wykluczyć. No, ewentualnie wykluczono hipotezę ucieczki, ponieważ no, nie było już absolutnie żadnej przesłanki ku temu, żeby dziewczynka miała, nosiła się w ogóle z zamiarem ucieczki z domu. No i mniej więcej również wykluczono hipotezę uprowadzenia dla okupu. Po pierwsze z tego względu, że nikt nie wystąpił z żądaniem okupu. Po drugie, ta rodzina należała do bardzo mało zamożnych, więc no i tak nie byłaby w stanie po prostu zapłacić tego okupu. Więc te dwie hipotezy raczej na pewno odrzucono. W tej sprawie oczywiście pojawił się też pewny, pewien znany niby detektyw, który wystartował ze swoją hipotezą, taką mianowicie, że dziewczynkę uprowadzono celem pobrania od niej organów do przeszczepu. No ale tą hipotezę policja raczej też odrzuciła, tym bardziej, że no, żadnych przesłanek ku takiej takowej nie widziała. W międzyczasie też parę tygodni po zaginięciu Sylwii do Zabrza przybyła ekipa programu Magazyn Kryminalny dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, który pewnie część z Was doskonale zna. Nakręcono tam właśnie materiał, który też przedstawiał hipotetyczną rekonstrukcję wydarzeń. No i wyemitowano ten materiał w lutym dwutysięcznego roku, ponieważ ten magazyn oglądało mnóstwo osób w Polsce i często dzięki tym emisjom udawało się pozyskać różne informacje. Liczono na to, że ta emisja również spowoduje to, że ktoś się zgłosi, ktoś się odezwie. No niestety nic takiego się nie stało i z tego powodu ta sprawa nadal jest sprawą nierozwiązaną. Tak się zastanawiam, bo w zasadzie w takich sprawach, w których no, nie ma się czego złapać, naprawdę nie ma żadnego punktu zaczepienia ani punktu odniesienia, no to ciężko jest faktycznie coś tutaj mm, no, ustalić. I no, oczywiście ja też nie do końca wierzę, że wszyscy ludzie, którzy rozmawiają z policją, że wszyscy mówią im wszystko, co wiedzą, lub każdy się jest w stanie przyznać policji do, do popełnienia przestępstwa. No raczej zakładam, że nie. Ostatnio była taka sprawa, gdzie już dorosły mężczyzna mm, przyznał, że, że zbrodnia, do której doszło, nie wiem, dwadzieścia lat wcześniej, że on przez dwadzieścia lat ukrywał prawdę, bo dziadek mu kazał ukrywać i I dopiero przemówił po dwudziestu latach, więc wiecie, takich sytuacji może być paradoksalnie bardzo dużo, że ktoś coś widział, ale z jakichś powodów boi się mówić, bądź, bądź nie chce. I, a, a piję tutaj do tego, że policja w zasadzie bardzo wiele osób rozpytywała na tę okoliczność i przecież no, nie, nie każdy musi być szczery z policją, prawda? Chodzi mi o ten brak punktów zaczepienia, że no, no chyba, że przyjąć by tą hipotezę, ku której zresztą funkcjonariusze najbardziej się chyba skłaniali, to znaczy, że dziewczynkę wciągnięto do samochodu, który przejeżdżał i, i po prostu gdzieś wywieziono, co oczywiście jest jak najbardziej prawdopodobne, ja tego nie neguję, ale też wiecie, ja lubię analizować, no może za dużo analizuję czasami, ale też jestem, zastanawiam się po prostu nad tym, czy takie sytuacje dzieją się spontanicznie. To znaczy, że nie wiem, idzie sobie ktoś chodnikiem, jedzie sobie ktoś samochodem i nagle doznaje olśnienia, że o, tą osobę ja chcę uprowadzić, tak? Wiecie, o co mi chodzi, że czy takie rzeczy dzieją się spontanicznie, czy na przykład nie dzieją się takie rzeczy, że ktoś prowadzi jakąś obserwację przez dłuższy okres czasu, upatruje sobie, krótko mówiąc, ofiarę i realizuje plan, kiedy nadarza się okazja, tak? Tak samo zastanawiam się, czy, nie wiem, mieszkając, nie wiem, czy to będą familoki, czy to będą blokowiska, czy to będzie, nie wiem, wieś, gdzie każdy ma swój dom, gdzie teoretycznie wszyscy sąsiedzi się ze sobą znają i żyją jak trochę jak jedna wielka rodzina i oczywiście nikt nikogo o nic złego nie podejrzewa, czy faktycznie żaden z sąsiadów, przyjaciół rodziny nie, nie jest w stanie zrobić czegoś złego, nawet jeżeli to dotyczy bliskich przyjaciół czy bliskich znajomych. Wydaje mi się, że zwłaszcza w większej społeczności no, może znaleźć się ktoś, kto, kto po prostu ma takie, a nie inne zakusy, a przecież się z nimi nie ujawnia, bo to oczywiste. No i oczywiście zmierzam do tego, że mimo tego, że policja ewidentnie dołożyła tutaj wszelkich starań, żeby znaleźć jakieś, pozyskać jakieś informacje, to po pierwsze niekoniecznie dotarła do każdej osoby, z którą warto byłoby porozmawiać. Tak samo nie była w stanie zajrzeć w każde miejsce, nawet jeżeli przeszukała prawie całe Zabrze, łącznie z rzeką Bytomką, bo tam dwukrotnie przeszukiwano tą rzekę, też nie znaleziono nic. Nic, nawet fragmentów ubrania, no kompletnie nic.
Ale być może jeżeli ileś osób widziało dziewczynkę, która zmierzała do kościoła, ktoś widział, kiedy z niego wracała. Oczywiście, być może na tym stupięćdziesięciometrowym odcinku nie było żywego ducha. Faktycznie może nikt nic nie widział. Może tak być. Może ktoś doskonale wiedział, że dziewczynka, nie wiem, co piątek chodzi na spotkania oazowe i chodzi zawsze tą samą drogą, prawda? Ale jeżeli tak, to był albo ktoś z zewnątrz, z zewnętrznej społeczności, kto często tam przyjeżdżał, ale wtedy myślę, że ta społeczność, która tam mieszkała, by zaobserwowała, że jest jakiś przyjezdny, który regularnie bywa w, jakiś, w jakimś miejscu konkretnym, albo ktoś lokalny, no niestety zagiął parol na, na, na dziewczynkę i tyle. No a policji oczywiście tego nie powiedział, bo to, <laughs> to po prostu oznacza konsekwencje i tyle. No nie ma co tutaj się um, zastanawiać nad tym. Oczywiście są luźne gdybania, hipotezy, sprawa nadal jest martwa. Oczywiście jeśli wy macie jakiś pomysł, co też dziewczynce mogło się przydarzać, przydarzyć, zapraszam do, do komentowania. I, i natomiast chcę przejść do tej drugiej sprawy, o którą proszono, żebym skomentowała. Sprawę już z bieżącego roku, sprawę Małgorzaty Wybraniec. Tu od razu mówię, że ponieważ sprawa jest z kwietnia tego roku, informacji jest naprawdę tyle, co kot napłakał, więc tu w zasadzie ja wam za wiele nie powiem. Liczę na to, że z czasem może wypłynie trochę więcej szczegółów. Na ten moment te, które można znaleźć na portalach, to co przedostało się do opinii publicznej, przedstawia się oto następująco. dwudziestego drugiego kwietnia tego roku rodzina Małgorzaty Wybraniec zgłosiła na policję fakt, że utraciła kontakt z Małgorzatą, z którą miała kontakt jedynie telefoniczny ostatni. Udało się ustalić, że kobieta pokłóciła się ze swoim partnerem, wynikiem czego około godziny piętnastej wyszła z domu, wsiadła w samochód i pojechała w nieznanym kierunku. Wiadomo, że policja, policja we współpracy z katowicką policją po prostu wzięła się do poszukiwań. Udało się znaleźć kobiet, samochód kobiety, którym ona odjechała przy jednym ze zbiorników. Samochód był zamknięty, telefon kobiety był wyłączony praktycznie od samego początku, w związku z tym nie udało się ustalić, gdzie kobieta była i gdzie może się znajdować.
Wiadomo było, że założono, że być może z, za zniknięcie kobiety odpowiada ktoś, kogo ona doskonale znała lub ktoś bliski. Potem następuje dziura informacyjna, po czym nagle jest podane do wiadomości, że zatrzymano trzydziestoczteroletniego partnera kobiety, postawiono mu zarzut zabójstwa i pozbycia się ciała w okrutny sposób. Mężczyzna trafił do aresztu na trzy miesiące. No i generalnie czeka, jak rozumiem, na proces. I domyślam się, że skoro postawiono mu zarzut, dostał areszt, no to zapewne są ku temu poważne przesłanki. Nie wiem, czy ciało odnaleziono, czy nie odnaleziono, bo, bo, bo tego nie podaje się. No ale podaje się, że pozbycie się ciała w okrutny sposób, więc nie wiem, jak to rozumieć i skąd ta wiedza pochodzi. Po prostu nie ma takich informacji. Więc ja oczywiście w tej chwili można powiedzieć, że zajawiam temat, nadmieniam, natomiast no, nie ma informacji na tyle, żeby można tutaj było cokolwiek nawet spekulować. No po prostu w tej chwili jest, jest podejrzany, jest osadzony w areszcie i zobaczymy, co dalej, no bo wiadomo, że to, że ktoś jest podejrzany, to nie znaczy, że jest sprawcą w ogóle, do, do tego trzeba zacząć. Także żadnych szczegółów nie ma póki co. Jeżeli tylko się pojawią, na pewno będę update'owała to, ten materiał. No i, i tyle, co, co mogłabym, jeżeli chodzi o te, o te prośby, o te, żeby tutaj skomentować. No i cóż, no, no życzę Wam miłego wieczoru i wszystkich serdecznie pozdrawiam. No i do zobaczenia niedługo, tak myślę. No, trzymajcie się bezpiecznie i do następnego. Pa!